W dzisiejszym odcinku na kanale Miłosz-Science porozmawiamy sobie o tym, jak powstaje tęcza. A więc zaczynamy. Zacznijmy od tego, że światło słoneczne lub światło większości świetlówek wydaje się światłem białym, ale składa się ono z wielu kolorów tęczy. Wiązka światła odbitego od lusterka, wychodząc z wody, ulega załamaniu. Każdy kolor wchodzący w skład światła białego załamuje się pod innym kątem, padając na różne miejsca, uwidacznia się na kartce papieru. W ten sposób powstaje na niej tęcza barw. I teraz powiem sobie, jak powstaje tęcza. Kiedy światło białe trafia w powietrzu na krople, np. deszczu, zostaje rozdzielone na wiele kolorów, które możemy obserwować jako barwny łuk na niebie. Im drobniejsze są krople deszczu, np. mżawka, tym tęcza jest wyraźniejsza. Kolory tęczy pojawiają się w kolejności czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, indygo, czyli ciemnobłękitny oraz fioletowy. Tęcza powstaje w wyniku oddziaływania światła słonecznego z miliardami kropelek wody w atmosferze. Czasami, jak widzimy na zdjęciu, czasami po deszczu tworzą się dwie tęcze, druga jest słabiej widoczna i ma odwróconą paletę barw. Czasami na niebie tworzą się również tęcze do góry nogami i jeszcze chciałem Wam powiedzieć, że to zjawisko nazywa się to rozszczepieniem światła białego, a obserwowana barwna wstęga to widmo światła białego. Tęcza powstaje w wyniku oddziaływania światła słonecznego z miliardami kropelek wody w atmosferze, tak jak już wcześniej powiedziałem. I to już wszystko, co Wam dziś chciałem powiedzieć o tęczy. Mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście, może do szkoły. Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie o subskrypcji oraz o zostawieniu kciuka w górę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.